I witajcie o poranku. Dzisiaj sobie przygotujemy na śniadanie owsiankę pieczoną. Wiem, nie każdy może lubić. Ja też powiem Wam szczerze, że nie przepadam za płatkami owsianymi, to znaczy za owsianką. Poczekajcie, zamknę sobie lodówkę, bo zostawiłam otwartą. Nie przepadam za płatkami owsianymi, ale ta owsianka właśnie z marchewką i z jabłkiem pieczona nie jest taka najgorsza. A trzeba jakoś właśnie powoli przestawiać się ten, na ten zdrowszy tryb życia. Płatki owsiane są zdrowe, także ogólnie trzeba je jeść. Ja właśnie postanowiłam dzisiaj przygotować na śniadanie owsiankę pieczoną. Także zabieramy się już do pracy. Tutaj mam starte jedno jabłko. Tego jabłka potrzebujemy tak około stu czterdziestu gramów i około stu gramów marchewki. Mam tutaj starte na tarce jarzynowej. Teraz do tego będę dodawała mleko, tak około trzysta mililitrów. Tu mam tak mniej więcej odmierzone. Łyżkę miodu, jedną łyżeczkę cynamonu. Cynamonu to nawet możecie dać tutaj trochę mniej, bo to wiadomo, że nie wszyscy lubią cynamon. I sto gram płatków owsianych. Ja tutaj mam płatki owsiane już odmierzone, odważone, także dodajemy teraz sto gramów płatków owsianych. I wszystko dokładnie mieszamy. Tak wszystko dałam. Wszystko. Mleko, płatki owsiane, cynamon i miód.
Jak już to wszystko wymieszamy, odstawiamy taką naszą miksturę na dziesięć minut. No tak do dziesięciu minut, pięć do dziesięciu minut odstawiamy tą naszą miksturę. Ja sobie za ten czas nagrzeję piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza, przyszykuję sobie dwie kokilki i odezwę się do Was za chwilę. I po tych dziesięciu minutach nasza owsianka prezentuje się następująco. I teraz przekładamy ją do kokilek. Dobrze tutaj przygniatamy, żeby te płatki były zanurzone w tym mleku. I tak przygotowaną owsiankę wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza na trzydzieści pięć minut. Także do zobaczenia za trzydzieści pięć minut. Po trzydziestu pięciu minutach spędzonych w piekarniku owsianka prezentuje się następująco. Jest trochę przypieczona tutaj yy, po brzegach yy, kokilki. Tutaj tak samo, a tu w środku jest yy, miękka i już ją będziemy teraz yy, próbować. Także widzicie, o, prezentuje się. Prezentuje się tak. Myślę, że jest upieczona w środku, jeszcze gorąca. Ale ją zaraz tutaj spróbuję, powiem Wam, czy jest yy, dobra. Mm, bardzo dobra, jak szarlotka. Mówię Wam, pycha. Po prostu ciasto szarlotka z marchewką.
Jeżeli ktoś y, lubi więcej miodu, to może sobie dodać troszkę więcej miodu, bo ja bym dodała więcej, żeby było bardziej słodkie, takie naprawdę jak szarloteczka. Zaraz Julka będzie jadła, mam nadzieję, że też będzie jej smakować. A ja pędzę z Antkiem do szkoły, także do zobaczenia do potem. I proszę bardzo, udowodniam, że dziecko też może polubić owsiankę.
No dobra.
Dobra owsianka?
Dobra.
No to mam nadzieję, że będzie cała y, zjedzona. Także Julcia zajada owsiankę, a ja uciekam z Antkiem teraz już naprawdę do szkoły, bo zaraz będziemy spóźnieni. Także cześć, witajcie już po tej stronie, bo wcześniej to tak śniadanie to było beze mnie. Potem było takie sprzątanie, ale to nie wiem, zastanowię się jeszcze, czy to sprzątanie Wam wstawię, czy nie. To jeszcze pomyślę. Surówkę to nagrałam wcześniej, ale to tak zrobię, że surówka pójdzie teraz po tym moim tutaj, no, przed pokazaniu się Wam, także pójdzie ta surówka. Julka się patrzy, co ta matka tutaj macha rękami. To tam idzie ktoś?
Nie.
No, także, także surówkę to nagrałam teraz wcześniej, a tak zrobię, żeby najpierw Monika poszła z tym swoim nagraniem, a później pójdzie właśnie ta surówka. Julka tutaj stoi i się patrzy, bo matka coś macha rękami, macha, macha i nic jej może wymachać. Dobra. Także dzisiaj będzie znowu taki vlog o niczym, bo się nigdzie nie ruszamy. No oczywiście to co? No to tak po kolei, no to wiadomo, śniadanie, Antek pojechał do szkoły, potem było sprzątanie, no to trochę Wam tam nagrałam, trochę nie nagrałam. Yy, Potem sobie pomyłam
Podłogi.
podłogi i już mam coś znowu leży, jak to w domu, wiadomo. Dlatego tak się spojrzałam, co to już na mojej podłodze jest. A potem Antośka przy, przywiozłam ze szkoły. A no i muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj normalnie Uśmiechnęło się do mnie szczęście i wygrałam rozdanie u Marty w biegu. I jestem, powiem Wam, bardzo zadowolona, bo ja nigdy jeszcze, nigdy, nigdzie nic nie wygrałam, także jestem bardzo zadowolona. I powiem Wam, że ten moment losowania, wiem, trochę chore jest może, ale oglądała Monika dwa razy, bo musiała potem Julce pokazać, że faktycznie Monika z kanału Rodzinka M Vlog wygrała u kogoś rozdanie, także jestem zadowolona. I teraz ja będę właśnie pachniała jak ten Marian luksusowy. <laughs> Tak, ale to o tym to potem, bo jej jeszcze tam wiadomo nie przyszło, ale no już to jest oficjalnie ogłoszone, bo już wszyscy widzieli przecież losowanie rozdania u Marty w biegu. To dam wam, a to wam podlinkuję, jak już chyba ten yy, dostanę tą moją nagrodę. Nagrodę, prezent, no nie wiem jak to uznać, no można uznać, że to taki prezent urodzinowy będzie. Także jestem zadowolona właśnie, a to później jak przyjdzie, to już jeszcze bardziej będę zadowolona, jak już będę miała. Dobra, ale to tylko tak wspominam Wam właśnie, że warto właśnie brać udziały w takich rozdaniach.
Konkurs.
E, I co dalej? A dalej to właśnie Antek tutaj już się wygłupia oczywiście. E, Mateusz sobie ulepił bałwana z tego śniegu, co jeszcze oczywiście jest, bo już zaczął śnieg topnieć. Rano to do tej szkoły to Wam powiem, że się byle jak jechało, bo było to ślisko, a teraz to już y, śnieg praktycznie stopniał, więc jest ok. To znaczy stopniał na drodze, bo tutaj wszędzie jeszcze leży. I Mateusz chyba... Y, I kota macie w oknie i okna muszę właśnie umyć, bo jak nie dzieci, to kot. No i okna też trzeba pomyć, no ale to yy, no nie wiem kiedy. Yy, ale muszę właśnie jakoś się zmobilizować i wziąć, ale to może przy tym sprzątaniu, bo w przyszłym tygodniu będę właśnie sprzątać. Yy, no choinkę właśnie trzeba już rozbierać, bo dzisiaj jest dwudziesty pierwszy. Yy, taki dzień babci, u mnie to taki dzień babci i nie dzień babci, powiem Wam szczerze, ale no to ci, co mnie oglądają, to wiedzą, o co chodzi. I co dalej? No i trzeba właśnie w przyszłym tygodniu już rozbierać tą choinkę. W ogóle Antek, co dzisiaj przyszedł ze szkoły, powiedział, że od pierwszego lutego starsze dzieci też idą do szkoły, także nie wiem, popytałam się Julki i pytałam się Mateusza, także jeszcze oni nic nie wiedzą, czy idą faktycznie pierwszego lutego do y, szkoły. Także może już trochę będą znosić te obostrzenia, nie wiem. Nie wiem w ogóle, co o tym wszystkim myśleć, ale to już nie moje zadanie, żeby myśleć, bo ja im bardziej myślę o tym wszystkim, to potem w nocy spać nie mogę, tylko właśnie budzę się i myślę. I taką książkę sobie znalazłam, bardzo fajną i tego wiecie, że jeszcze nie zamówiłam tych książek, bo dla Mateusza nigdzie nie mogę znaleźć tego właśnie Śmierci Pułkownika i tej drugiej książki od y, Reduty Ordona nie mogę też nigdzie znaleźć, bo wszędzie są tylko te e-booki, a no, no nie ma normalnej książki napisanej, ale to już mi, ale sobie znalazłam dla siebie fajną książkę i muszę sobie ją zamówić, bo ja jak właśnie nie przestanę myśleć Jak nie przestanę, bo właśnie jak przestać, jak przestać się zamartwiać, chyba tak to szło, jak przestać się zamartwiać i zacząć żyć. Bo jak ja się właśnie nie przestanę zamartwiać, to ja nie zacznę nigdy żyć, bo tak to właśnie jest ze mną, że Monika właśnie to wszystko kłębi gdzieś sobie, kłębi to wszystko, a potem w nocy się budzi, spać nie może, tylko przemyśla, co tam w jej w głowie siedzi. I jak tak już się właśnie obudzę, to potem to już po spaniu. Także właśnie muszę sobie przeczytać tą książkę, jak przestać się martwić, a zacząć żyć, bo to naprawdę książka to jest dla mnie. No i dlatego chyba też sobie założyłam ten kanał właśnie, żeby tak starać się nie myśleć o tym wszystkim, o tej całej sytuacji, o tych problemach codziennych, to chociaż mam Was i mam takie trochę zajęcie, no chociaż mi tego zajęcia to też wierzcie mi, że nie brakuje, ale to jest właśnie coś takiego, dla, dlaczego ja wiem, że muszę wstać, bo mam Was też i jak już podjęłam się tego nagrywania, a powiem Wam, że naprawdę to mi taką frajdę sprawia to gadanie do Was i to potem montowanie, wybieranie muzyki i tak dalej i tak dalej, że to jest taka naprawdę fajna odskocznia też i dla mnie. No ja wiem, może tych wszystkim ludziom tutaj, tym moim znajomym z gminy, to tak właśnie ciężko o tak pomyśleć, no, że właśnie, bo mają takiego vlogera swojego tutaj na wsi, w okolicy, a oni chyba nie mieli może takiego vlogera okolicznego. I jest taka Monika, co właśnie sobie tak założyła taki swój kanał i tak papluże do tych wszystkich ludzi, a te ludzie z całego świata tą Monikę oglądają. Dobra, to już mniejsza o tym, bo znowu wyjdzie taki vlog pogadankowy. Chyba moje dzieciaki poleciały na dwór, więc muszę luknąć, zaraz wam pokażę, co tam się dzieje na tym dworze. Ale to o tym zaraz, a ogólnie na obiad to dzisiaj tak robię. Ziemniaki. Zaraz wam pokażę, o, bo gotuję ziemniaki w tym moim garnku magicznym. Dobra, jestem i tak was nie, chyba nie wyłączyłam, dobra, ale to już mniejsza z tym. A muszę jeszcze moją miskę wynieść z tymi moimi obierkami różniastymi znowu, bo znowu tam im robiłam, ale to już wam tego nie nagrywałam, a właśnie u nas jak się będzie zbierało obierki i te wszystko inne na kompost, to będzie mniejszy rachunek za wywóz śmieci, bo tak właśnie to nam podnieśli i jest siedemnaście złotych od osoby, a bodajże jak będzie, zadeklarujemy, że mm, resztki chyba żywności będziemy oddawali na kompost, to wtedy mamy chyba piętnaście czy piętnaście pięćdziesiąt, no już nie wiem dokładnie ile, ale jakoś tak. Dobra. Mnie tutaj ktoś chciał, yy, ktoś właśnie tutaj się pytał, żebym, ale to było wcześniej, wcześniej o tym pokazywaniu tych moich roślinek, jakie ro-, robię. Właśnie dzisiaj sobie przypomniałam, że chyba pora już właśnie kopsnąć się do, no, do naszego. Tutaj mamy, oczywiście w Siennicy mamy też takie mm, dwa punkty, trzy punkty w sumie z nasionami. Mm, także tam trzeba będzie właśnie się przejechać i poszukać i chyba to już pora posadzić moje pomidorki i paprykę. Bo w tamtym roku to dość późno się za to wzięłam.
Bo stwierdziłam, że najpierw, że sobie kupię, a potem stwierdziłam jednak, że nie będę kupywała. Ale powiem Wam, że takie mi fajne pomidorki koktajlowe z moich krzaczków wyszły, że szok. Także trzeba się właśnie już przejechać tam do tych moich sklepów ogrodniczych, o właśnie tego mi zabrakło słowa, i kupić nasionka i posiać właśnie pomidory i paprykę i jeszcze tam zobaczyć, co tam jeszcze, bo to już niedługo wiosna, a ja się już właśnie tej wiosny nie mogę doczekać, bo będę wtedy miała znowu jakieś zajęcie. Ale jak ja to pogodzę wtedy, to mój ogród i to pielenie, do tego właśnie najgorzej, to ja nie lubię tego pielenia, bo ten ogród to ogród, ale to pielenie to mnie dobija. Dobra, ale to już mniejsza z tym. Dobra, obiad był, teraz zaraz zobaczymy, co te dzieciaki tam robią. Oczywiście melki sobie nie mogli wziąć ze sobą, bo po co? A no i jeszcze do tych wszystkich, bo wam nie powiedziałam, co będzie do tych ziemniaków. No to do tych ziemniaków sobie Mateusz dzisiaj zażyczył rybę. Także u nas dzisiaj ziemniaki, fasolka, surówka z marchewki i ryba na obiad. Wcześniej jedli, yy, to znaczy ja i Julia żeśmy jadły zupę moją fasolową i wyszła bardzo dobra. Także dobra, tyle na razie yy, z takiego, jak to kurczę? No zapomniałam, jak to nazwać. Dobra, nieważne. Jeszcze miałam Wam pokazać, że ten garnek faktycznie się te rączki nie nagrywają. Widzicie, zapomniałam. Także proszę bardzo, garnek gotujący się, proszę. O tutaj ziemniaki parują i garnek jest jak najbardziej, rączki się nie, nie nagrzewają, a te drugie rączki o tutaj, także te są chłodne. No a tych to bym... O. Tutaj właśnie przygotowuję marchewkę z jabłkiem. Tak sobie pomyślałam, że yy, bo dzisiaj na obiad ogólnie... A to zresztą odwrócę się, to Wam powiem, co ogólnie dzisiaj na obiad. A teraz sobie tylko przygotujemy marchewkę z jabłkiem właśnie do obiadu. Więc teraz tak. Ja taką bardzo dobrą marchewkę z jabłkiem yy, jadłam u Agnieszki mojej, ale to już było paręnaście lat temu. Teraz ona już nie robi, nie wiem dlaczego. Także, także mam na... Dobra, bez tego także. Chciałabym właśnie ją odtworzyć, tą y, surówkę z jabłkiem, tylko nie wiem, czy mi się uda, tak jak ta moja Agniesia to robiła. Także y, bierzemy teraz y, łyżkę śmietany. Mi się wydaje, że wystarczy łyżka śmietany i łyżkę majonezu do tego dodamy. Dobra, to majonezu tak ze dwie łyżki. I trochę chrzanu. Ja mam taki chrzan z Biedronki. Ja zawsze używam tego z motylkiem, ale gdzieś tego takiego z tej firmy z motylkiem nie, um, nie, nie mogę dostać. To, y, więc będę pro, posiłkowała się takim y, chrzanem i tak myślę, że z łyżeczkę go damy, żeby nie była znowu jakaś taka za ostra. Trochę soli.
Także soli to tak troszkę. Może trochę białego pieprzu byśmy dali. Biały pieprz gdzieś się schował, jesteś. Dobra. I teraz to wszystko wymieszamy. A że wy lubicie oglądać jak ja, bo właśnie dzisiaj czytałam komentarze, że nawet pisałyście, znaczy jedna z was pisała, że szkoda, że nie pokazałam, jak robię zupę fasolową i kopytka, ale mi się właśnie te kopytka to wydawały tak banalnym obiadem, że to raczej każdy wie, jak się robi kopytka, prawda? No i zupę fasolową też tam raczej każdy po swojemu robi. No więc wam tego nie pokazywałam, bo nie widziałam, żebyście chcieli, bo chciały taki banalny obiad oglądać. Myślę, że można trochę chrzanu dodać. Majonezu nie, śmietany nie. Ale chrzanu jeszcze damy. Najwyżej Monika będzie sama jadła surówkę. Ojej, jakby jeszcze coś wpadło. Teraz to sobie wymieszam jeszcze. Także, mm, dobra. Więc jabłko, ta surówka marchewka z jabłkiem też jest takim dość banalną surówką. Ale już pomyślałam, że Wam pokażę właśnie. Poza tym też chciałam, ja nie robiłam, powiem Wam, takiej surówki marchewka z jabłkiem, a moja właśnie Agnieszka i Dorcia też robi, robią takie surówki. Dzieci u nich to zjadają, moje to tam niekoniecznie przepadają. No dobra, myślę, że teraz już wystarczy tego chrzanu. Bo zaraz będzie tylko chrzan, tylko czuć. I teraz tutaj to sobie wleję ten sos. Może trochę za dużo tego sosu teraz zrobiłam. Mówię, że będę sama jadła. Dobra, i wszystko go przełożę. Teraz to wszystko po- połączę. Także dzisiejszy odcinek będzie pod hasłem marchewka z jabłkiem, bo na śniadanie była marchewka i było jabłko. I na obiad też jest marchewka i jabłko. Co tam, Juleczka?
Nic.
Głodna jesteś już?
Tak.
Musisz poczekać, aż się ziemniaki ugotują.
No dobra.
Już dzieci głodne czekają na obiad, a matka się spóźnia. Ale wcześniej zupę jadły. To znaczy ja i Julka żeśmy jadły zupę, bo tam chłopaki to to wiecie. Chłopaki to nie są zup- zupowe chłopaki moje. Dobra, próbuję moje mikstury.
Daj łyż...
Powiem Wam, że tak, rewelacja taka jak Agniesie, to nie wiem jaka była, bo już nie pamiętam, bo to już bardzo dawno jadłam.
Daj mi troszkę.
Ale powiem Wam, że ogólnie to jest dobre.
Daj mi jedną łyżeczkę.
Takim wynikiem kończymy dzisiejszy dzień. I hejka, w sumie to ja się tutaj przychodzę tylko z Wami pożegnać, bo wczoraj wieczorem to blondynka nagrała Wam, ile kroków zrobiła. Czyli tam jak mi się uda, to Wam wstawię te moje ponad siedemnaście tysięcy kroków. Ale przecież nie powiedziała, że to już koniec i tak, i tak dalej, nie? E, Także ja tutaj się z Wami w sumie przychodzę pożegnać, no i pewnie się zaraz z Wami przywitam w kolejnym vlogu. E, Ale oczywiście, jeżeli Wam się podobał taki filmik, znowu praktycznie o niczym, e, to poprosimy o łapkę w górę.
Łapki w górę.
Jeżeli ktoś nas jeszcze nie subskrybuje, to oczywiście zapraszamy serdecznie do subskrypcji i do wciśnięcia dzwoneczka tuż obok. I oczywiście pozdrawiamy bardzo serdecznie. To Amelka tutaj szaleje i tak ją słychać. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Życzymy miłego, cudownego, słonecznego dnia. U nas to można powiedzieć, że słońce świeci, ale to chyba właśnie widać tutaj cień. Albo super udanego wieczoru, to już w zależności od tego, kiedy to oglądacie. I do zobaczenia następnym razem. Pa!